Witam wszystkich serdecznie i zapraszam na audiobook na podstawie książki Najpiękniejsze Świadectwa, jakie ludzie otrzymali dzięki odmawianiu nowenny pompejańskiej. Dziś posłuchamy o prawdziwe nawrócenie. Ta modlitwa jest łaską. Będę odmawiać różaniec do końca życia. Wzięliśmy ślub kościelny. Szkoda dnia bez nowenny. Część druga. Czyta Sylwia Niezapominajka. Prawdziwe nawrócenie. Nowennę pompejańską z krótkimi przerwami odmawiam od niemal roku. Główne prośby dotyczące łask w życiu doczesnym nie zostały do końca spełnione, ale otrzymałam dary natury duchowej. Po pierwsze, zaczęłam regularnie chodzić na msze święte. I to nie tylko w niedzielę, ale również i w tygodniu. I coraz głębiej przeżywam Eucharystię. Do tej pory nie przywiązywałam wagi do tego, co dzieje się podczas mszy świętej. Bezmyślnie powtarzałam formułki, często myślałam o innych sprawach. Teraz to się zmieniło. Odczuwam szczerą radość, że uczestniczę w Eucharystii i że przyjmuję Komunię Świętą. Również moja modlitwa wygląda inaczej. Jest więcej skupienia i więcej prawdziwej rozmowy. Co prawda zdarzają mi się rozproszenia, ale najważniejsze, że z nimi walczę. Już nie mam takiego podejścia jak wcześniej, aby odbębnić różaniec i mieć to z głowy. Największą łaską, jaką otrzymałam, było przystąpienie do spowiedzi świętej, gdzie szczerze wyznałam wszystkie grzechy. Do tej pory różnie z tym bywało. Po prostu nie czułam potrzeby wyznawania wszystkich grzechów. W pewnym momencie uzmysłowiłam sobie, że część swoich win zatajam. Zrobiło mi się wstyd i poczułam straszny żal, że tak oszukuję Pana Jezusa. Odbyłam chyba najbardziej szczerą spowiedź w moim życiu. Mam nadzieję, że od teraz będę bardziej świadoma i rozeznana, co robię źle, a co dobrze. To również odbieram jako łaskę. Ewa.
Ta modlitwa jest łaską. W sierpniu rozpoczęłam swoją pierwszą nowennę do Najświętszej Marii Panny Pompejańskiej. Była to modlitwa w intencji nawrócenia chłopaka. Wówczas sama nie byłam mocno związana z wiarą i Kościołem. Podczas modlitwy czułam wewnętrzny pokój. Matka Najświętsza zaplanowała dla mnie inny los, niż tego oczekiwałam. Najpierw nastąpiło moje bardzo powolne nawrócenie. Poprzez ludzi, których spotykam w życiu, poznaję miłość Bożą. Ciągle mi mało i jak nigdy przedtem przyznaję się do tego, że wierzę i nie ma w tym wstydu. Otrzymaną łaską jest również dar modlitwy, przeżywania Eucharystii, czytania Słowa Bożego. Drugą nowennę rozpoczęłam w lutym w tej samej intencji. Wówczas stał się prawdziwy cud. Maryja dała mi tyle siły, że podjęłam stanowcze kroki ku temu, by żyć zgodnie z wolą Bożą. I czwartym, szóstym przekaza- przykazaniem. Dzięki niej chłopak, z którym byłam po kilku latach, poszedł do spowiedzi. Chodzi do kościoła, pogłębia swoją wiarę, należy do duszpasterstwa, zmienia swoje życie. <clears throat> Dziękuję Matce Najświętszej za tę łaskę, za dar powrotu do Pana. Zawierzcie jej swoje życie. Ona chce dla nas dobra, tego największego. Chwała Panu. Karolina.